Wojewódzki Ośrodek, Wojewódzki Specjalistyczny Zespół Zakładu Opieki Zdrowotnej Chorób Płuc i Gruźlicy w Wolicy koło Koszalina przeprowadził dla pełnoletnich mieszkańców miasta i gminy Wolsztyn bezpłatne badania rentgenowskie połączone z badaniem spirometrycznym. Badania zostały wykonane aparatem cyfrowym rentgenowskim w ambulansie usytuowanym na rynku dwudziestego września w godzinie dziesiątej rano. Jak mogliśmy zauważyć, bardzo wiele osób skorzystało z tej możliwości. Myślę, że każda forma profilaktyki, wykrywania różnego rodzaju schorzeń w jak najwcześniejszym stadium no, służy mimo wszystko tak ogólnie pojętemu zdrowiu naszego społeczeństwa. dwudziestego pierwszego września odbył się wykup gruntu od Enei z siedzibą w Poznaniu. Jest to działka chyba tutaj w rejonie Komorowa, o ile sobie. Tu może dwa słowa komentarza, panie przewodniczący, bo pojawiają się od czasu do czasu tutaj te transakcje z energetyką. Po prostu jest taka sytuacja, że kiedyś trafostacje głównie były lokalizowane na gruntach, ogólnie mówiąc, Skarbu Państwa. Nikt nigdy nie przejmował się, kto dysponuje tym terenem i tak dalej. I mamy tutaj wiele takich sytuacji, gdzie są nieuregulowane sprawy własnościowe i, na, i po komunalizacji mienia te trafostacje stoją na częściowo naszych działkach. No i tutaj energetyka przyjęła taką zasadę, że wszędzie tam, gdzie docelowo te trafostacje mają istnieć, a już szczególnie kiedy podlegają modernizacji, energetyka musi je wykupować, natomiast często jest odwrotnie, że jeżeli jest jakaś zbędna droga prowadząca do takiej działki, no to musi ją przejąć gmina i wiele takich transakcji udało się tutaj przeprowadzić w ostatnich latach, porządkując tą sytuację. dwudziestego pierwszego września minął termin składania ofert na budowę ulicy Prusa w Wolsztynie. Wykonawcą zostało konsorcjum, może nie będę tutaj wymieniał wszystkich członków, natomiast cena wybranej oferty sto siedemdziesiąt sześć tysięcy trzysta pięćdziesiąt sześć złotych. To jest kolejne zadanie inwestycyjne, które realizujemy w bieżącym roku. Jest to też powiązane w jakimś sensie z modernizacją terenów rekreacyjnych na łąkach, z budową zbiornikach na tyłach ulicy Prusa. No i mam nadzieję, że dzięki temu zadaniu cały ten fragment miasta zyska zupełnie inny wizerunek. dwudziestego drugiego września minął termin składania ofert na udzielenie kredytu bankowego, o którym mówiliśmy na poprzedniej sesji. Dziś już mogę Państwa poinformować, że w drodze postępowania konkursowego czy przetargowego Wybrana została oferta I N G Banku Śląskiego z Zielonej Góry. Może tylko jedno zdanie na temat warunków. Jak Państwo wiecie, myśmy zawsze tutaj brali pod uwagę emisję obligacji na ewentualne pokrycie części potrzeb inwestycyjnych. Idąc na skróty, bo nie chcę tutaj wymieniać poszczególnych jakichś składników kosztów, obligacje w tej chwili można uzyskać na zawartość pięciu, pięciu i pół procent, natomiast tu udzieliliśmy, uzyskaliśmy te środki, w skrócie mówiąc, na poziomie cztery przecinek trzydzieści sześć stopy procentowej, czyli widzicie Państwo, że zdecydowanie są te środki korzystniejsze od emisji obligacji, dlatego wybraliśmy tą formę pokrycia na, naszego deficytu. dwudziestego drugiego września rozpisana została, rozpisane zostało postępowanie na modernizację boisk sportowym w Starym Widzimiu przy szkole. Przedmiotem zamówienia jest budowa wielofunkcyjnego boiska o wymiarach czterdzieści pięć na dwadzieścia cztery metry z infrastrukturą towarzyszącą. Boisko będzie ogólnodostępne dla dzieci i młodzieży. Podobne boisko będzie wybudowane w miejscowości Święto. Nie mam tutaj informacji, a tyle tych boisk budujemy, że już nawet nie wiem, która informacja którego dotyczy. dwudziestego drugiego września odbył się odbiór kanalizacji teletechnicznej przygotowanej pod budowę sieci miejskiej internetowej. Chcę powiedzieć, że jesteśmy tutaj po dosyć takich zaawansowanych rozmowach z różnymi firmami, z którymi możemy to przedsięwzięcie realizować. I pomimo, że ta technologia no, jest prawie że kosmiczna i bardzo droga, to okazuje się, że przy odpowiednim przygotowaniu programu, przy odpowiednim skonstruowaniu wniosków możemy upiec za niewielkie pieniądze kilka pieczeni na jednym ogniu. Między innymi niewykluczone, że będziemy w ramach takiego działania osiem trzy, które można w takim prostym języku określić jako umożliwienie różnym osobom, których nie stać na własny internet, który jest nakierowany na właśnie doprowadzenie i udostępnienie tego szerokopasmowego internetu, możemy wyposażyć no nie tylko w przyłącze internetowe, ale również w laptopy osoby z, powiedzmy, Takiej grupy wykluczenia społecznego. Przy okazji możemy zbudować infrastrukturę, która będzie służyła nie tylko tym środowiskom, ale również połączy instytucje nasze jednostki gminne, a również stworzy podstawy do zafunkcjonowania ogólnodostępnego internetu poprzez chociażby tutaj współpracę z partnerami prywatnymi. Tak jak powiedziałem wcześniej, to zadanie chcemy rozpocząć w roku przyszłym, ale już dzisiaj, można powiedzieć, bardzo starannie rozważamy, w jakim, w jakiej formie miałoby być ono realizowane. dwudziestego trzeciego września w ramach zajęć z języka polskiego uczniowie Szkoły Podstawowej z Karpicka mieli okazję zapoznać się ze strukturą Urzędu Miejskiego i dowiedzieć się, jak funkcjonuje nasz samorząd. Muszę powiedzieć, że takie spotkania są zawsze bardzo ciekawe. Nigdy nie wiadomo, jakie padną pytania tutaj pod naszym adresem, a przy okazji myślę, że przybliżamy tych maluchów do zasad funkcjonowania takiej lokalnej demokracji. dwudziestego czwartego września minął termin składania ofert na budowę boiska sportowego w Karpicku i jak wiem, nie zosta-, nie została złożona żadna oferta, wobec czego przetarg zostanie powtórzony. dwudziestego piątego września o godzinie ósmej był zbierany sprzęt A G D zużyty. Akcja była prowadzona przez nasz Związek Międzygminny Obra. Miniony weekend obfitował w wiele ważnych wydarzeń, między innymi nastąpiło oficjalne otwarcie, a właściwie nadanie nazwy ulicy Józefa Rutkowskiego, pierwszego powojennego dyrektora Wolsztyńskiego Liceum, również profesora przedwojennego w tej placówce. Było to elementem dziesiątego jubileuszowego zjazdu absolwentów liceum. No i myślę, że również ten element miał charakter bardzo uroczysty i wzruszający, szczególnie dla wnioskodawców. Może na koniec jeszcze powiem, na jakich inwestycjach trwają prace. Trwa remont ulicy Powstańców Wielkopolskich, o którym już mówiłem. Trwa budowa kanalizacji sanitarnej w miejscowościach Nowy i Stary Widzim, budowa kanalizacji sanitarnej w Nowej Dąbrowie, budowa kanalizacji sanitarnej w Tłokach. Natomiast na dzień dzisiejszy chcę Państwa poinformować, że przygotowujemy, a właściwie uruchamiamy przetarg na kolejne duże zadanie kanalizacyjne obejmujące miejscowości Rudno, Wilcze i Nowa Obra? Chyba Nowa Obra, o ile się nie mylę. Obra Nowa. Także myślę, że zostaną naprawdę nam już końcówki, które wykonamy już chyba w ostatnim etapie, typu Błocko, Stradyń i te satelity najbardziej Oddalone od centrów całego systemu. Dziękuję bardzo.
Panie burmistrzu, ja cieszę się z tego powodu, że od kilkunastu godzin pada deszcz, chociażby tylko dlatego, że deszcz właśnie zmył takie nieczystości pobudowlane naszego rynku, ale jednocześnie wykazał wielki mankament. Po prostu kałuże się tworzą na tymże nowo wybudowanym placu przy ratuszu. Zatem moje pytanie brzmi tak. Czy wykonawca tychże robót jest zobowiązany do usunięcia tego typu nierówności, czy, czy poprawki w ogóle i jak długi to okres będzie trwał gwarancji, czy, czy, czy powiedzmy usuwania tych mankamentów? Dziękuję.
Zgodnie z zawartą umową i w ogóle z wszystkimi umowami zawieranymi na, na roboty budowlane, wykonawcy minimum dają nam trzy lata gwarancji. W momencie, gdy odbywa się jakiś przegląd gwarancyjny, a na przykład jeżeli taka sytuacja, jak Pan mówi, ma miejsce, to, to ten przegląd pogwarancyjny nie musi być zwoływany po roku, może być zwołany wcześniej i, i wykazany jako usterka, to od tego momentu okres gwarancji również się wydłuża. Jest też rękojmia, która występuje po gwarancji, także y, mieliśmy już nieraz sytuację, że egzekwowaliśmy od wykonawców jakieś usterki, które, które bardzo często, tak jak Pan to tutaj wspomina, na przykład przy budowie dróg wychodzą właśnie przy opadach deszczu, gdzie praktycznie przy pomiarach, przy odbiorze końcowym pomiary wykazują, że spadki nawierzchni są wykonane właściwie, natomiast mimo to tworzą się jakieś zastoiska wodne i kałuże i wtedy właśnie dokonujemy tych przeglądów i wykonawca jest zobowiązany do nanoszenia poprawek niezbędnych.
Dziękuję.